Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony qusuim i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Przegrajmy PzQ Outlast, przegrajmy z Qusimem w Outlast. Próbuję znaleźć jakąś baterię, ale widzę, że to na próżno. Wow, nie wal, tak wziąłem, może otwórz to. Może tutaj coś będzie, jakaś bateria. Chujeria! I boazeria! Złap mnie tylko. Eja! To też kluśnięte. Może tutaj coś. Zupa pomidorowa, napijski. I pod łóżkiem ktoś jest schowany. Nagrywa się wszystko. Szukam naiwnie baterii ciągle, ale widzę, że nic nie znajdę. Wchodzimy tutaj, zobaczymy, że tutaj co. Dobra, tutaj widzę, że potem będziemy musieli wejść. Dobra, wchodzę po schodach i nie wiem za bardzo, głośniki widzę. Nie wiem, czy coś mi tu może wyskoczyć. Otwórz to. Jest tu bateria. Fuck! Why no have bateria? Why no bateria? A! O Jezus, on stoi. Uff. Po chuj to chcesz go wypuścić, piełopie? Co? Kliknij, nie chcę się schować. Chcę uciec z tego, kurde, pomieszczenia. A! Co jest? Wow!
Don't you look at me like that! Don't you fucking think you're fit to judge me, doctor?
Skąd ty, sukinsynu, się wziąłeś?
Only poison!
Regeneracja życia. Dobra, pierdolę cię, ziomuś. Spadłem. I <clears throat> co, będę musiał go minąć teraz? <clears throat> Dobra, nie nagrywaj tego na razie, pierdol nagrywanie. Jump. Dobrze. Dobra, już idę, już idę. Ciągnij druta! Aaaa! Jezus, bujam na lewo i prawo. Wyjeb mu! Czemu ta moja postać to taka pizda?
Czemu on nikomu nie umie zajebać gonga? Wow! Nie ruszaj się, kurde. Baterie się kończą. A ja wchodzę naiwnie znowuż do pomieszczenia, myśląc, że coś tu jest. Idź śladami krwi, pamiętacie? Zaraz pójdziemy, tylko szukamy, może tu bateria naprawdę jest. Bateria się naprawdę, zresztą ja nie nagram, to oszczędnie włączamy. O, jest, o to chodziło. Dobra. Idziemy śladami krwi. I gdzie teraz? Śladami krwi. Dobrze. Dobrze, dobrze. Open. Dobra, close it. Dobra. Ciekaw jestem, co zapisał w notatkach, ale mam niestety nagrywanie pod N ustawione, więc musicie mi wybaczyć. Czy tam coś się świeci? Co to jest? To jest zblokowane chyba. Jestem w łaźni? Gdzie jest ciemno. Najmniej widoczni jesteśmy. O, bardzo ładnie. Tego się spodziewałem. Po dotarciu w to miejsce. Baterii. Jednej z ważniejszych czynności w tej grze. No, wyłączmy na razie rec. Włączmy nagrywanie. Tutaj chyba ktoś schodził, ale ja nie jestem pewny, czy to jest bezpieczna droga, ziomuś, ale widzę, że innej nie ma. Więc idźmy tu. Że tu jest ciemno, ty. Co ty byś bez tej kamery zrobił, jej łopie? Gówno! Siedziałbyś w domu. Co ci z tego kurwa jebanego aktorstwa? Jakim ty jesteś dziennikarzem? Dziennikarstwa. Masz mokro w portach? O Boż. Znajdź wyjście z kanałów. Aha. To żeście mi checkpoincik dali. A tu ciemno jak w dupie. Dobra, tu kamyczki i tu ktoś jest przytrzaśnięty, to dobra, tutaj nie. Baterii też nie widzę.
Dobra, ale ja nie chcę iść tu, chcę iść tam, gdzie jest ciemno. Dobra. Tu nic. Baterii też. Nic. To wyłączamy od razu, nie marnujemy. Ciszej, kurwo. Ciekawe, co jest na zewnątrz. Jeżeli tam by było wyjście, to czemu ty nie możesz przegryźć tych krat zębami? Wstajesz? No to wstań teraz. Masz szczęście. Serio mam wejść w to coś? Tu gdzie oni srają? O kurwa. Myślałem, że to bateria to puszka. Jezus, co tu się dzieje? Akta. Bierz to. I spierdalaj. Dobra, drabiny są tu, jestem w jakichś kanałach. Coś... Nie wiem, co się dzieje, coś rurami leci. Pewnie ktoś się zesrał teraz. Dobra, przeszedłem tu dookoła. Jedyna droga to tutaj. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś tu wchodził. Nowe zadanie, odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. Sam się nie możesz spuścić! Czy to jest tam pomysł dobry? A, spuścić wodę. Ja muszę na dół zejść, muszę to spuścić. No dobra. Ożeż kurwa. Zauważył mnie! Mama! Przyciśnie się tu? Nie. Dobra, już muzyka może... Cichutko!
Czy wy go widzicie gdzieś? Dobra! I chuj nie wiem co teraz. Wystraszyłem się, dobra. Włączamy i biegniemy do wyjścia. Biegnij! Aaaa! Wyciąg! Uff. Tu nie wejdzie chyba. O! O kurde. Tutaj nic. Czy to jest jeden z zaworów? Ja muszę dwa znaleźć. Ho, ho, ho!
No i co? No i co? Ciągnij! No idź stąd, kurde, nie masz rodziny, nie masz domu. Idź stąd, Hulkuś. Reloading. A jeszcze nie teraz, a dobra, już jak wcisnąłem, to za późno. Będziemy za nim szli i zobaczymy, gdzie on pójdzie. Pa, umie skakać, jebaniec. Wyszkolił się. Niedługo nauczy się pisać! Tu nie ma wejścia tam. No trzeba czekać. Powiem wam, że w bardziej straszną grę to nie grałem. O kurwa, zauważył mnie i co teraz? I co teraz? Nie ucieknę. Gdzie wbiegamy? Tam biegniemy i w tą dziurę na dole. Dobra. Muzyka mnie przestraszy. Kurwa mać, nie wiedziałem tej dziury! W dupie masz dziurę! I znowuż tu. I stąd z paśloku, nagraj go. Miej dowód. Tam można iść od razu. O! Biegnij, kurwa! Ja pierdolę.
Nie! Kurwo. Czekam, aż on się wychyli. Ja to przyspieszę wam. Aż on stąd wyjdzie. Albo on tu przyjdzie. I to zaraz. A ja jestem mokry. Cały. Jestem mokry. O, idzie, widzicie, mówiłem? Czy on to przeskoczy? O kurwa. On to kurwa przeskoczył. I on tu kurwa idzie. Co ty robisz? Sprawdza szafki. Myślałem, że on tu idzie, nie? Tak, mówię wam, w dupie to wy nie mieliście nawet podczas jak mieliście rozwolnienie, tak jak ja mam teraz. Idź, idź, idź. Idź, Bobby. Po chuj tak głośno. Jestem głupi, a jak on teraz tu sprawdzi? A jak teraz tu sprawdzi?
Wejdź tutaj szybciej, to skończmy. Bardzo ładnie. Idź teraz tam. No idź tam! Jezus Maria, jestem obsrany. Naprawdę nie wiem, czemu się tak boję tej gry, że jestem wdruzgotany i jestem w kropce. Mam nadzieję, że on przejdzie, tu słyszę jego łańcuchy. Wściekłego psa, idzie, idzie, idzie. Idź sobie tam. Idź, idź, idź. O, o, widzisz, mówiłem? Idź, grzybek, idź. Teraz nie mogę tego spieprzyć. Nie za szybko, nie pochopnie. Niech przeskoczy tą teczkę, dopiero wtedy pójdziemy. Wtedy będziemy mieli pewność, że go tam nie ma. Dobra, już wiem, że nic mi nie zrobi. Dobra. Bardzo ładnie. A, czyli trzeba przytrzymać. Szybciej, szybciej, bo on stamtąd może przyjść. Idziemy w tą dziurę. Czekamy teraz, aż go zobaczę. O Boże! Grzyb. Splanktoniały grzyb.
Jest! Uff. Dobra. Jest. O, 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 e. Dobra. Dziękuję wam za odcinek. Ten odcinek był nudny, bo nie wiedziałem zbytnio, co tu się dzieje. No ale niestety jak kończymy, bo ja jestem mokry, ja już mam dzisiaj dosyć tego Outlasta. Tylko jeszcze to jakiś... Nie, może... Jakiegoś bezpieczniejszego miejsca dojdę. Bateria? Nie. Bo po co?! Tam, gdzie jest światło, proszę. Nam coś się świeciło. Wow! To były nerwy stalowe. Baterii nie ma, jak nie było, jak tak nie ma! Dobra, wchodzimy, jest światło, żarówka. Co to było? Znajdź wyjście z kanałów. Dobra, jest nowy poziom. Dobra, dziękuję wam wszystkim. Dziękuję, że komentowaliście, komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia, trzymajcie się do następnych odcinków, nienawidzę was, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, będziecie boss.